Pięć angielskich słówek, które znajdziesz w języku francuskim. Tyle, że które Francuzi wymawiają po swojemu. Uczyłeś się kiedyś angielskiego? Pewnie się zdziwisz, że już znasz te francuskie słówka.
Important.
Ważny. Co po angielsku brzmi?
Important.
C'est très important.
To jest bardzo ważne.
Les décisions importantes.
Ważne decyzje.
Il est important de faire des pauses.
Ważne jest, aby robić przerwy.
Possible.
Możliwy. Co po angielsku brzmi?
Possible.
Tout est possible.
Wszystko jest możliwe.
Est-ce que c'est possible?
Czy to jest możliwe?
Trouver une solution possible.
Znaleźć możliwe rozwiązanie.
Simple.
Prosty. Co po angielsku brzmi?
Simple.
C'est une question simple.
To jest proste pytanie.
La solution est très simple.
Rozwiązanie jest bardzo proste.
Final.
Ostateczny, końcowy. Co po angielsku brzmi?
Final.
Le résultat final sera annoncé demain.
Ostateczny wynik zostanie ogłoszony jutro.
La phase finale du projet.
Końcowa faza projektu.
Exceptionnel.
Wyjątkowy. Co po angielsku brzmi?
Exceptional.
C'est un artiste exceptionnel.
To wyjątkowy artysta.
Une opportunité exceptionnelle à ne pas manquer.
Wyjątkowa okazja, której nie można przegapić.
Son talent est tout simplement exceptionnel.
Jego talent jest po prostu wyjątkowy.